Siemanko widzowie, dzisiejszy materiał będzie podsumowaniem oraz zamknięciem sprawy związanej ze specjalnym numerem PSX Extreme poświęconym PlayStation 2, gdzie w artykule o szarej strefie oraz DVD ripach na PS2 wykorzystano informacje z mojego filmu pod tytułem Piractwo na PlayStation 2 na początku XXI wieku. Dokładnie tak jak to było ustalone z redaktorem naczelnym PSX-a w 317 numerze Extrema w dziale listy zamieszczone zostało sprostowanie napisane przez Majka, autora artykułu o DVD ripach, które teraz pozwolę sobie odczytać. W PS2 Extreme, numerze specjalnym magazynu, ukazał się mój artykuł o drugiej konsoli Sony, w tym o DVD ripach i działaniu przystawki Action Replay. Pracując nad materiałem i robiąc research, skorzystałem m.in. z informacji, które zebrał w filmie Piractwo na PlayStation 2 na początku XXI wieku autor kanału Retropierdolnik. Nie wspomniałem o źródle informacji, z których korzystałem w artykule, za co najmocniej przepraszam zarówno autora filmu, jak i naszych czytelników. W moim materiale wykorzystany został też screen z wyżej wymienionego filmu prezentujący kartę Action Replay, wykadrowany do druku przez grafika, który również powinien zostać odpowiednio podpisany. Sprawa została wyjaśniona z autorem filmu, a z jego wiedzą na temat PlayStation 2 możecie zapoznać się czytając artykuł Potęga PS2 w 2024 roku w bieżącym numerze magazynu. Sprostowanie zamieszczone na łamach Szmatławca zamyka w mojej opinii całą sprawę i przyjmuje przeprosiny napisane przez Majka. W związku z tym postanowiłem zmienić status filmu opisującego całą sytuację z publicznego na prywatny, co zapewne nie będzie dobrze odebrane przez wszystkich, ale mam tego pełną świadomość. Muszę tu również podkreślić, że ani wydawca, ani nikt z redakcji nie sugerował, abym wykonał taki ruch. Ja osobiście będę się czuł z tym po prostu lepiej, że film zniknie z mojego kanału, co również z mojej strony jest potwierdzeniem, że temat jest już zamknięty. W najnowszym numerze Szmatławca znajdziecie także artykuł mojego autorstwa o najciekawszych modach sprzętowych oraz homebrew, jakie możemy wykonać w PS2 w 2024 roku, więc zapraszam do zapoznania się z felietonem. Trochę byłem w szoku, że Roger dał mi do dyspozycji aż 16 tysięcy znaków, no co by nie patrzeć, żeby miał to napisać żółtodziób. Pomysł na taki artykuł gdzieś tam miałem z tyłu głowy już od jakiegoś czasu, ale drugi szok nastąpił, gdy całość została zaakceptowana bez żadnej poprawki czy sugestii, aby coś tu zmienić. A, no i numer masz 8 różnych okładek, na których znajdują się postacie z najnowszej części Tekkena. Na ten moment zebrałem tyle wersji okładki, ile widzicie na ekranie i będę chciał mieć komplet, po prostu chcę je złapać wszystkie, podobnie jak zrobiłem to przy okazji 300 numeru Extrema. Ale nie mogę jednak nie odnieść się do kilku zabawnych komentarzy, które pojawiły się zaraz po dojściu do porozumienia między mną a redakcją Extrema, które zarzuciły mi to, że się sprzedałem.
I tu mogę tylko powiedzieć, że jeżeli nie ma się nic mądrego do napisania, to lepiej nic nie pisać w myśl przysłowia, że milczenie jest złotem. Ale aby zaspokoić waszą ciekawość, opowiem wam, ile zarobiłem na całym temacie. W grudniowym filmie wyłączyłem monetyzację. Dzisiejszy film również ma wyłączoną monetyzację. Za napisany artykuł redakcja zaoferowała mi honorarium, ale poprosiłem Rogera, aby cała kwota została przekazana na pomoc chorego Przemka, zbierającego na rehabilitację po bardzo ciężkim pobiciu. Od siebie na wsparcie Przemka dorzuciłem 200 zł, co również powinno zamknąć temat finansowy całej sprawy. I to by było na tyle. Myślę, że wszystko zakończyło się w najlepszy, jak to tylko możliwe sposób i jestem zadowolony, że temat został już w pełni wyjaśniony oraz zamknięty. Dziękuję także Wam, widzowie, za wszystkie komentarze wsparcia, jakie od Was otrzymałem i jeszcze raz powtórzę, jesteście najlepszą widownią, jaką może mieć twórca. Dziękuję za oglądanie i niebawem widzimy się w kolejnym filmie na kanale. Cześć!